Słuchajcie, moi mili, moi mili, słuchajcie, poradnik pstryk. Jak używać urządzenie. E, teraz wszystko jest urządzeniem. Kiedyś to się nazywało telefon, telewizor, lodówka, lokówka. To wszystko, teraz to wszystko jest urządzenie. Przychodzę do sklepu małopowierzchniowego, wielkopowierzchniowego, to naprawdę nie ma żadnej różnicy. I chciałabym kupić urządzenie. Hmm, mamy dla Pani mnóstwo urządzeń. Jakie by Pani chciała? E, no, bym chciała, żeby warczało. Proszę bardzo, mamy dla Pani urządzenie, które warczy, które warczy i się szasta. Proszę. Dobrze, ale... No dobrze, podoba mi się to urządzenie, ale wolałabym takie, które szumi i się rusza. Hmm, dla Pani wszystko, proszę bardzo. Urządzenie, które się szumi i się rusza. No, no fa- fajnie, ale to trochę kłopotliwe w, w użyciu jest. A y, takie urządzenie, które by świeciło. <laughs> Świecących urządzeń mamy mnóstwo. Różne. Lampeczka wydobywcza, proszę. Lampeczka wszystko wydobyje, wy, wydobędzie. Jak pani będzie świeciła, to pani wszystko wydobędzie. Każdą tajemnicę od ludzi, od zwierząt, od przedmiotów, każdą y, tajemnicę pani wydobędzie. A do tego w komplecie, mm, w promocji obiec- po-, pokazujemy pani lampeczkę ledową. Lampeczka LEDowa do niczego nie służy, ale może przynosić wiele radości, w związku z tym też ją ha, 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 pani polecamy. No dobrze, to bardzo jest mi miło, ale co, jakie jeszcze urządzenie byście mi polecili? Na przykład, żeby pieczątkowało. Proszę pani, mamy takie urządzenie, które pieczątkuje, że aż się pani zdziwi. Proszę bardzo. Proszę. Pieczątkuje. Proszę, prawda jak ładnie zapieczątkowało? No dobrze, a urządzenie, które się będzie kręcić? <laughs> Mamy takie urządzenie oczywiście, proszę pani, proszę. Tutaj pani naciska, tu pani naciska.
A nie, to, to dobrze, to, to troszkę to teraz na przykład mamy urządzenie, które piszczy. O! Przecież piszczące urządzenie może zastąpić yy, kręcące się urządzenie, prawda? Ale mamy dla Pani najlepsze urządzenie. To jest urządzenie drewniane, starożytne, zrobione ludzką ręką. Urządzenie, które jest naprawdę fantastyczne. Proszę. Robimy taki jeden ruch tym urządzeniem. Ono nie jest mechaniczne, jest starożytne. Nie bardzo wiem, do czego służy to urządzenie, ale chyba jest wielofunkcyjne. Urządzenie. Przedmiot umożliwiający wykonanie określonego procesu. Pstryku, pstryku, jesteś w moim poradniku.